No, cześć Dominik, jak tam? I co, zabiłeś go? Okej. To tylko nie idź z tym na policję, bo jak pójdziesz, to będą mi jajca. A ten... Wystarałeś się? Może... A może pójdziemy z tym na policję, że się zabiłeś? Gdzie teraz jesteś? W grobie? A, okej. To siema. Halo? Policja? No dzień dobry. Chciałem zgłosić samobójstwo kolegi. On jest teraz w tej chwili w grobie. Naprawdę? Nie do pana mam to mówić, tylko gdzie? Aha, to bardzo przepraszam. Do widzenia. Kurwa, jebana mać.